Co do tego znikania, to być może niektórzy chcieliby uciec, zwłaszcza jeśli chodzi o dane, o tożsamości, o dane wrażliwe i ukryć się przed światem, bo te bardzo często są powielane i przekazywane. Jak chronić te dane wrażliwe, to o tym powiemy i zastanawiam się, czy możemy przedstawić z imienia, nazwiska naszego eksperta, skoro o danych wrażliwych mowa, ale rozumiem, że jest pełna zgoda.
Możemy.
Mimo RODO, które jest takim hasłem, wydawało się, że RODO zapewnia nam pełną dyskrecję i ochronę właśnie danych.
Tak.
Tomasz Osiej, radca prawny. Witamy serdecznie.
Dobry.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, czy imię i nazwisko to są dane wrażliwe? Dobre pytanie.
Nie.
Mhm.
Nie, nie, absolutnie nie. Znaczy w ogóle jakby od początku, trochę przepraszam, naprostuję, <laughs> ale RODO nie miało zapewniać pełnej dyskrecji. To jest jedno z paru nieporozumień. RODO miało ucywilizować to, ułożyć pewne ramy, dać podstawę, określić cel. No ja bym powiedział, że ucywilizować, także absolutnie imię i nazwisko, tak. Teraz takich ciekawostek, ja wiem, że to nie jest w ramach naszego, chcę powiedzieć, że jest wyrok, jest dyskusja na temat tego, czy powinniśmy mówić pan i pani.
Tak.
To znaczy słowo pan i pani, czy określenie jest zdaniem Trybunału Sprawiedliwości zbędne, jest nadmierne, czyli wystarczy, że powiemy imię, nazwisko.
Imię i nazwisko samo. A
Ale to tylko na marginesie.
czy to, co pan wspomniał wcześniej, o czym pan mówił, rzeczywiście tak jest? W sensie, że to uregulowano poprzez RODO, czy nie? Te wszystkie rzeczy, które były nieuregulowane do tej pory?
Tak, tak. Znaczy RODO daje pewne ramy, to znaczy generalnie RODO to jest jakby punkt wyjścia do bardziej szczegółowych regulacji, ale RODO przeniosło pewne rozwiązania, które już były, ale powiedziano, jak ma to wyglądać. Czyli mamy taką bazową regulację, do której się odnosimy, ale na pewno imię, nazwisko, ani nie są to dane szczególnie chronione, a na pewno też można ich użyć.
Panie Tomaszu, tak mimo wszystko będę się zwracał do pana. Myślę, że kurtuazja jest mimo wszystko cały czas bardzo istotna na czasie.
Ale oczywiście, bardzo proszę.
No właśnie, powiedzmy o tym, bo na razie bardzo ogólnie to przedstawiamy, czym innym są właśnie dane osobowe, personalne, a czym innym są właśnie dane wrażliwe. Co je różni?
Dane osobowe, tak zwane wrażliwe, to jest szczególna kategoria danych, która jest częścią większego zbioru, który nazywa się dane osobowe. Czyli mówiąc ogólnie, wszystko to, co odnosi się do osoby, co ją identyfikuje, to są dane osobowe. I można je podzielić na dane, na tą szczególną kategorię danych, którą niektórzy nazywają dane wrażliwe i dane zwykłe. Jest jeszcze trzecia kategoria danych o karalności, ale ją zostawmy na boku. Czyli dane tak zwane wrażliwe, zwane wcześniej sensytywne, to wyjdzie na to samo, są określone w artykule 9 RODO. I tutaj konkretyzując, chodzi nam o dane o stanie zdrowia, poglądy polityczne, przynależność do związków zawodowych, preferencje, orientacje seksualne, wszystko to, co może zrobić większą krzywdę osobie niż mniej, czyli ma większą wagę, jest dla nas ważniejsze, dużo ważniejsze pod kątem ochrony.
To rozumiem, że gdyby na przykład miała miejsce taka sytuacja w szpitalu, czekamy na sorze którąś godzinę, wychodzi pani pielęgniarka lub lekarka i mówi: pani Dagmara, podaje nazwisko, powiedzmy, że podaje moje, Kowalska, która miała tej nocy wysoką temperaturę i powiedzmy krwotok. Zapraszam serdecznie do gabinetu. Czy to jest już przekroczenie granic?
Nie, to znaczy i tak i nie. Znaczy myślałem, że pytanie będzie dotyczyło tego, czy to jest ta szczególna kategoria danych. Tak, bo przypisano do pani konkretne informacje dotyczące stanu zdrowia. Tak. Pytanie, czy to jest przekroczenie. Generalnie, ponieważ dzieje się to w placówce zdrowia, to możemy się spodziewać tego, że ktoś tam będąc będzie mówić o stanie zdrowia, natomiast jeżeli podaje wszystkie symptomy, czy to historię choroby pani i podaje przy innych, to tak, jest to nadmierne, to jest złamanie, ale to jest też zdroworozsądkowe. Też nie chcielibyśmy słyszeć, że wywołujemy kogoś, nie wiem, Tomasz Osiej i wykonano operację jakąś tam X. Niekoniecznie chciałbym się tym dzielić.
Panie Tomaszu, zainteresował mnie wątek poglądów politycznych, orientacji seksualnej. Jak te dane są pozyskiwane i w jaki sposób mogą być pobierane?
O, pozyskiwane są z różnych miejsc. Przede wszystkim my sami je udostępniamy, znaczy tu media społecznościowe, to czym się dzielimy. Bo jeżeli mówimy o poglądach politycznych, tak, i orientacji seksualnej, zacznijmy może od poglądów politycznych. Ludzie się tym chwalą, a później w momencie, kiedy się pochwalą, czyli sami powiedzą, też często oczekują ochrony. Znaczy, jeżeli ktoś sam ujawnił, to nie może oczekiwać, że zostanie to zapomniane, bo to już jest w przestrzeni. Kwestia użycia tego, ale to już jest zupełnie inna sytuacja. Natomiast jeśli chodzi o nasze preferencje, orientacje, my sami to podajemy. W mediach społecznościowych to jest, my opisujemy pewne rzeczy. To, co jest niebezpieczne, to, na co musimy uważać, to są, no, nazwijmy to algorytmami. Generalnie jakby ci, którzy zarządzają platformami, oni zestawiają te informacje i potrafią wywnioskować o naszej orientacji, o naszych poglądach i potrafią coś z tym zrobić. To jest niebezpieczny mechanizm, bo my często nie chcemy ujawniać, ale to mówimy w sposób pośredni.
No, a nawet czasem zdarza się bezpośredni. Mnie się zdarzyło w ostatniej redakcji, w której pracowałam, usłyszeć od kolegi nowego o jego orientacji seksualnej, choć przecież nie jest to wymóg. No właśnie,
Tak.
o jakie dane nie może nas zapytać pracodawca?
Pracodawca nas, mówiąc najogólniej, nie może zapytać o rzeczy, które wychodzą poza kodeks pracy. W kodeksie pracy jest określone, że on musi nas w pewien sposób, nie chcę użyć słowa sprofilować, ale musi określić, czyli generalnie imię, nazwisko, adres, telefon, kontakt do nas plus doświadczenie zawodowe, a wszystkie inne rzeczy są poza, czyli gdyby zaczął nas pytać na przykład o orientację, byłoby to absolutnie przekroczeniem. Czyli żeby pracować, nie potrzebuje takich informacji. Czyli wszystko to, co wychodzi poza artykuł 22 Kodeksu pracy i rozporządzenie, to jest nadmierne. To nie.
Dzieci, zainteresowania?
Nie, chyba że już zostaniemy przyjęci do pracy, no to wtedy jest to związane z tym, że są jakieś świadczenia dla dzieci i tak dalej. Natomiast przy samym przyjęciu, zdroworozsądkowo, nie może nas wypytywać o wszystko, bo to jest po prostu zbędne. Nikogo nie interesuje przy przyjęciu do pracy.
Tutaj nasuwa się pytanie, jak chronić te dane i prosty wniosek z tego, co pan przed chwilą powiedział, jest taki, żeby przede wszystkim w przestrzeni internetowej być bardzo ostrożnym.
Tak, tak. To znaczy generalnie ja bym powiedział, tą ochronę bym podzielił na parę kwestii. Pierwsza to jest edukacja. My wszyscy musimy wiedzieć, co się wiąże z udostępnieniem informacji. To jest paliwo XXI wieku. Jakby ponieważ nie pierwszy raz się tu spotykamy i cały czas jakby też mówię jak mantrę, to jest paliwo i złoto XXI wieku, bo jest. Wystarczy spojrzeć na to, co w tej chwili się mówi o Musku i Zuckerbergu i co oni chcą zrobić. Chcą po prostu skomercjalizować maksymalnie, wrzucić do sztucznej inteligencji jak najwięcej danych, żeby tym nakarmić, żeby jakby wzbogacić się wielokrotnie. Czyli po pierwsze to jest edukacja. Musimy wiedzieć, co się z tym wiąże. Nie możemy sobie tak po prostu mówić. Czyli kolega, który przychodzi do pracy i od razu się chwali swoją orientacją, czy koleżanka, nie wiem kto to był, pani powiedziała, że kolega, to nie może oczekiwać, że ktoś zapomni o tym, że to zniknie z przestrzeni, bo on już to powiedział. Druga kwestia to jest taka, że są narzucone pewne ramy na samych tak zwanych administratorów, tych, którzy pozyskują. Im nie wolno pozyskiwać więcej informacji. Gdyby się tak zdarzyło, że jest więcej, a my coś chcemy z tym zrobić, czujemy, że naszych praw nadużyto, no to możemy pójść do sądu, a wcześniej proponowałbym złożyć skargę do prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, który tylko się tym zajmuje, jest organem administracji i on powinien zadziałać na pewno dużo szybciej niż sądy.
To w kontekście pracodawcy też chyba ważne, prawda?
Też, tak. To tu jeszcze inspekcja pracy, jakby nie chcę wskazywać adresów, że gdzie skarżyć na pracodawców, ale oczywiście pracodawców się kontroluje, czyli inspekcja pracy, a w danych osobowych na pewno prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych jest tym najszybszym, najwłaściwszym adresem.
Panie mecenasie, dobrze, że pan do nas wpada co jakiś czas, bo warto sobie tę wiedzę usystematyzować i częściej mówić o takich rzeczach jak dane wrażliwe. My często za chętnie się tymi danymi dzielimy, no i właśnie to złoto nam ucieka i przepływa przez palce.
Tak, ja też zapamiętałem jedną z naszych ostatnich rozmów, gdy pan wspominał o tym, że wcale nie jesteśmy zobowiązani do tego, żeby podawać chociażby swój kod pocztowy pod adresem, pod jakim jesteśmy zameldowani, a często jesteśmy o to pytani.
Oczywiście.
Pan Tomasz Osiej udzielił tych cennych wskazówek. Bardzo dziękujemy za podzielenie się swoją wiedzą.
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo.